Jak co roku miasto chce docenić i nagrodzić kołobrzeżan, którzy bezinteresownie niosą pomoc potrzebującym, angażując się w wolontariat.
To już ostatnie dni, bo do 14 listopada, do końca dnia, do godziny 15:30 przyjmujemy właśnie wnioski nadesłane przez osoby fizyczne, przez osoby prawne, przez organizacje pozarządowe albo nawet przez samego wolontariusza, który chciałby zgłosić i zwrócić uwagę na swoją pracę, bezinteresowną pomoc, jaką na co dzień niesie. Więc zachęcamy, aby wszystkie osoby, które znają wolontariuszy, znają takie osoby, które tak bardzo często mówimy, niosą serce na dłoni. Więc takich osób poszukujemy jak co roku. Zachęcam do składania wniosków.
Zgłoszeni do udziału w konkursie mogą być w kategoriach wolontariusze indywidualni i grupowej lub pary wolontariuszy działających wspólnie.
Kryteria tak naprawdę są objęte tylko tym, aby wymienić, opowiedzieć o tym, co dany wolontariusz robi, ponieważ to będzie niesienie pomocy dla mieszkańców, ale to może być też niesienie pomocy zwierzętom i praca na ich rzecz, więc tutaj te obszary mogą być naprawdę różne. My się nie ograniczamy też tylko do jednego obszaru, także tu będą i ten obszar społeczny, i obszar kulturalny, i obszar sportowy, bo co roku na przykład kojarzę, że również ci wolontariusze, którzy uczestniczą w różnego rodzaju wydarzeniach sportowych, również jest zwracana uwaga we wnioskach na ich obecność, na ich pomoc, którą wspierają po prostu poszczególne wydarzenia.
Uroczysta gala, podczas której poznamy wolontariusza roku, odbędzie się 5 grudnia w Regionalnym Centrum Kultury.
Podsumujemy ten konkurs, podsumujemy też cały rok pracy wolontariackiej i wręczymy statuetki.
Formularz zgłoszeniowy i regulamin konkursu dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miasta. Wypełniony formularz należy złożyć w Biurze Obsługi Klienta Urzędu Miasta przy ulicy Ratuszowej 13 lub przesłać pocztą.